W Chorzowie rusza kampania promująca sprzątanie po swoim psie "Nie rób gańby, skludzej po swoim psie".
Sześć tysięcy psów, których właściciele mieszkają w Chorzowie, wytwarza rocznie trzysta trzydzieści ton odchodów. To aż szesnaście takich wywrotek.
Psie odchody na naszych ulicach i w parkach to nie tylko kwestia estetyki, to również nieprzyjemny problem na naszych butach, oponach i rękach.
Akcja rozpoczęła się w pierwszym dniu astronomicznej wiosny, a oficjalna inauguracja miała miejsce w Chorzowskim Parku Róż.
Jest z tym poważny problem, nie ukrywajmy, teraz wiosną, jak zaczynają się już takie porządne wiosenne porządki, widzimy, jaki z tym jest olbrzymi problem, ile tego jest. Ludzie rzeczywiście w to wchodzą również na alejkach i to nie jest w ogóle przyjemne dla tych, którzy nie mają psa, albo dla tych, którzy mają pieska, a po nim sprzątają. Więc tego typu akcje są jak najbardziej pożądane. Niemniej mam nadzieję, że mieszkańcy nawiążą do tej akcji i zaczną sprzątać po tych pieskach. Można pobierać woreczki bezpłatnie w Urzędzie Miasta dla, do sprzątania po pieskach. Ta akcja jest ciągle prowadzona, te woreczki są wydawane, a jakoś tego efektu na mieście nie widać. Są skwery i zieleńce w mieście, na których po prostu wygląda to tak jak wychodek psi i tego chcemy unikać, to chcemy ograniczać i to chcemy wyeliminować.
Jeśli nie posprzątamy po swoim psie, możemy zostać ukarani mandatem w wysokości od dwudziestu do pięciuset złotych.
Strażnicy w tym kierunku naprawdę wysilają się, aby jak najwięcej osób poinformować o obowiązujących przepisach. Kończy się to bardzo często mandatami karnymi. W tym roku, tylko, tylko wyłącznie w tym roku, od początku stycznia do dnia dzisiejszego ilość mandatów karnych przewyższyła o sto procent tę ilość, którą nałożyli strażnicy w ubiegłym roku. Tak więc wykrywalność w tym roku wzrosła i to bardzo znacząco. Osobiście wykonując czynności służbowe w terenie bardzo często spotykałem się z sytuacjami, kiedy to właściciele piesków posiadali przy sobie worki do usuwania tych zanieczyszczeń, które pozostawiają pieski, niemniej ich nie wykorzystywali.
Spacerujący z psem w Chorzowie mogą skorzystać z psich wybiegów zlokalizowanych w okolicy ulicy jedenastego listopada i Niedurnego oraz z wybiegów w Parku Róż. Między innymi te miejsca wyposażone są w specjalne kosze z woreczkami na nieczystości.
Myślę, że w tym roku powstaną kolejne wybiegi dla psów, e, przynajmniej w dwóch miejscach jeszcze. No i generalnie chcielibyśmy, aby naprawdę już ta świadomość społeczna ulegała powoli transformacji, czyli aby każdy właściciel psów wiedział, że to jest nie tylko jego miejsce, ale również pozostałych mieszkańców i tak naprawdę wszyscy mamy prawo do czystości i należy po prostu po swoim psie sprzątać. Gdyby ktoś nie rozumiał po polsku, to powiem jeszcze po śląsku, czy jest to akcja skludzej po swoim psie i nie rób nam gańby.
Oczywiście mamy dwa wybiegi dla psów, jeden w Parku Róż, drugi na skwerze przy ulicy Niedurnego. Zachęcamy do korzystania z tych miejsc i tak jak mówię, zachęcamy również do tego, żeby jeżeli sprzątamy po swoim piesku, wrzucić to do obojętnie jakiego kosza na śmieci. To chodzi o sam efekt posprzątania, niekoniecznie musi być do tego specjalny kosz czy specjalny woreczek. Ważne jest, żeby ten wysiłek włożyć i posprzątać po swoim pupilu.